I ona jest niby spadkowa, ale i tak jest największa.
Mleczko, mleczko, mleczko.
Tak jakby.
Tak, jest spadkowa i na targu jest największa.
No to niestety zawsze będzie mnie rozwalało.
<laughs> Lej do kratki, kurwa.
Lej do kratki, ja dopiero co pasternak tu wrzucałem.
A płatko byście mogli dorzucić jakieś chociaż?
Ej, co myślicie, że to jakby połączyć mleko z pasternakiem?
O, kurwa, sraczka murowana, nie?
<laughs> Dopiero co tutaj
Właśnie jakoś tak, kurde, sprawdzałem kilka kolorków, nie mogłem nic ciekawego znaleźć i...
górą.
i...
Serio tak się zmieściło?
No, idealnie.
Idealnie.
<laughs> Bo nie miałem pomysłu, co innego wpisać, więc będzie git. Tego będzie.
Dobra.
Tej Boże, ja się tylko bym się nie łobolił.
A few moments later.
Jeszcze więcej jeździć, kurwa, niż tamtym.
Co się stało?
I będziemy się obalać na każdym zakręcie. Jeszcze więcej niż tamtym na pewno. Zamawiam ci, ci pociąg wtedy.
Linę?
Także ty po <laughs> dasz linę? O kurde. Mordo, to kipuje już.
Kurwa, na mnie!
Zaściągnij?
Ciągnęło mnie na dół!
Mordo, też nic chyba nie pójdzie, wiesz? Ale jest opór. Ja mam, ty, ja wózkiem, dobra. Takie akcje mało kiedy się dzieją.
Ej, ale widziałeś, jak mnie pociągnęło na dół, chłopie?
Wykorzystajmy to. Widziałem. Czekaj, jadę. Ale jest opór.
Zaraz, zaraz będzie obolony, nie?
Ti, ti.
Ja pierdolę, wózkiem widłowym.
Jedzie ten jak z aut. Heniek jedzie.
To nie bandyta.
<laughs> Dobra.
Proszę mnie spróbować podnieść. Nie. Ej, weź się popchnij trochę z tyłu.
Czekaj. Zdążę czy nie? Utrzym... Kurwa!
Wciąga mnie, no chłop, ja pierdolę.
Trzy, trzymam.
Dobra, idź stąd, idź, idź.
Trzymam.
Ej, nie, to normalnie mnie wciąga na dół. Dobra, mordo, ja to muszę tu rozładować.
Ja muszę zatkać oczy, zamykam i uciekam. <laughs>
Zatka się. Ja pierdolę.
O Boże, jaki hektar trzeba biec teraz, nie? My taką formę robimy, że za dwa tygodnie jedziemy na maraton. Prawdopodobnie jak trzy, trzy dni z rzędu trzeba będzie rano od udoju biegnąć kury na kamermi na tamto gospodarstwo, a tu jest, słuchajcie, opór. Jest nieziemski opór, nie?
Taki opór.
Zamówiłem pociąg, a on zamiast się zbliża, to się oddala.
Przecież mordo, ja zamówiłem pociąg.
A.
On oddał.
To ty oddałeś, dlatego było wyskoczyło, że koszt wynajmu jest ten.
Przepraszam. Jeszcze raz wynająłem.
Weź ten, weź. <laughs> Oddala się.
<laughs> Ludzie.
Ludzie. <laughs> Nie no, dzisiaj jest, jest dobrze, jest wysoko, będziemy...
A on już przybliża się, już jedzie z powrotem. Kurwa, kurwa. Prawdopodobnie maszynista bajkami nie wiadomo, w które strony tam ciągnie, nie?
To jest tak, coś takiego było, prawdopodobnie pojebało ich do reszty dzisiaj.
On do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu.
O Jezus, ale mordo, tu jest opór, nie no, dzisiaj jest opór sto procent, ja aż koguta załączam, jest załączony, jest załączony.
U mnie jest opór, co nie? Proszę tak. Pomysł, że
Mmm, robił takie rzeczy, <laughs> o kurwa, biedny Adaś.
Dzięki.
No, Jezus Maria.
To zaraz sam wymienię tutaj lewicę w biurze.
Formownica festa dzisiaj, nie? Że dzisiaj ośkę tylnią. O, John Deere ma dzisiaj przekichane z ciężkiej maszyny do ciężkiej, nie?
Wiesz, John Deere, ej, John Deere chyba robił z Gruberem.
O Jezus! Boże, za szybki jest ten ciągnik na to gospodarstwo. Ja już widzę, jak tu ktoś kiedyś nie wyrobi, będzie chciał coś podczepić i wjedzie na to kołem, nie?
Dobra.
Heh.
W stu procentach dachowanie ciągnikiem bez dachu. O Jezus! <laughs>
Od... Odbiłem się od ściany. Ja pierdolę.
Ja nie...
Zaczynamy od prasowania. Z prasowania lecimy na pole mm, marchwi, bo dzisiaj też wielkie e, zbieranie, kopanie, coś tam.
Kieszenie ogórków.
Wielkie kieszenie.
<laughs> Wielkie kiszenie ogórków z marchwią. Ej, ale ogólnie, ale ogólnie jakbyśmy ogórki w szklarni e, robili, to można by było zrobić jakąś, tak, zakisić tam jakąś sałateczkę, suróweczkę z tego zrobić.
Ale by było git, jakbyśmy mogli robić tak. Kisić ogóra jakiegoś, no.
E, czemu by nie? Bo prawicie jest to coś w wersji seleru, ale wygląda jak pietruszka, mm, więc tak.
Wyżywóz. Że może mówić, <laughs> Wojtek Gola u nas pracuje, po prostu wozi nam to.
<laughs> Tak. Będziemy, będziemy wozić, e, ale będziemy...
On wie, jego pytajcie. Żeby u niego odcinki oglądać.
Mm, dziękuję i? Dziękuję i.
O! Jezus Maria już przyjechał, ty mój.
Co to?
No, <laughs> nie no, spokojnie, dzisiaj sieczkarnica, ale ktoś inny przyjechał.
Ja pierdolę mordę, myślałem, że to samolot leci.
Dobra! trzydzieści trzy tysiące? Praktycznie nie musiałem czekać, bo od razu były dwa, trzy telefony. No i już pierwszy gościu. O, proszę bardzo. No bo mówi, że do wioski dojeżdża.
Dobry.
Dobry, witam.
Halo, dzień dobry.
Witam, witam.
Tutaj ta trzydziestka?
Tak, tak, może pan sobie wjechać na podwórko, tak to.
Dobra.
Tylko pan tam bardziej pod prawą stronę podjedzie, bo będziemy trzydziestką musieli wyjechać czy coś, to...
Dobra, dobra.
Urna, dziad, nie wiedziałem, że jeszcze ktoś takimi samochodami jeździ. Cholera, jasna. Chyba z worcie może, co?
Kurwa. Ta, tutaj nie łączy trochę.
Dobrze, witam.
Oj, kurwa.
<laughs> Ale pan szybki?
A bo Tigera po drodze wypiłem.
Kurna, dziad, ja... <laughs> To widzisz, będziesz miał pan skrzydła.